Dzień dobry i witajcie we vlogmasie numer cztery. Ja jestem w samochodzie, przyjechałam właśnie do pani fryzjerki, do mojej widzki i mojej znajomej. Tak więc serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli oglądasz właśnie tego vloga, wybieram się do Ciebie. <laughs> Rozpadał się deszcz, mam jeszcze parę minut, więc myślę, odezwę się do Was, bo nie włączałam dzisiaj z rana kamery. Co u nas słychać? Dzień jak co dzień, Natalka w szkole. Właśnie dzisiaj mam plan zrobić włosy. I w zasadzie nie wiem, czy tylko je troszeczkę podciąć, czy je ściąć tak może nawet bardziej. Nie wiem, e, może mi Kasia tutaj podpowie, co zrobić. E, boję się troszeczkę, bo zawsze chciałam je zapuścić i wiecie, jak ostatnio sobie obcięłam podczas lockdownu, później byłam u pani fryzjerki, żeby tylko pociąć końcówki, ale wiecie, wiecie, że mam problem teraz z nimi, bardzo mi wypadają i tak sobie myślę, że może jednak je tak odświeżę i tak może ze dwa, trzy centymetry, chociaż pokazuję chyba z pięć, nie? No tak może tyle. Dwa centymetry czy to trzy? Zobaczymy, co będzie, może Kasia mi podpowie, co zrobić z włosami. Szkoda, że pada. Pewnie mi się całe, wiecie, napuszą mi się włosy, bo niestety mam porowate. Nie wiem, co będę robić później, bo tak myślałam, żeby pojechać do Asdy, ale nie wiem, czy mi się chce za bardzo. Głowa mnie strasznie bolała wczoraj wieczorem i dzisiaj rano. Wzięłam teraz tabletkę i w zasadzie troszeczkę mi jakby odchodzi, ale wydaje mi się, że są to zatoki, bo uszy mi się przytykają, więc może skoczę tylko do apteki po jakiś, nie wiem, Sudafed chyba, coś takie, wiecie, na zatoki, żeby mi odetkało. Nie chcę się za bardzo przeziębić, właśnie deszcz pada, ale jest ciepło, jest siedem stopni, znaczy ciepło, no jak na grudzień, siedem stopni, więc e, no nie, nie powinno być chyba źle, tylko ten deszcz, mogłam jakąś kurtkę z kapturem założyć, no ale nie pomyślałam, nawet nie wiem, czy ja mam parasolkę tu w samochodzie, chociaż e, zaparkowałam tak w miejscu, że w zasadzie tylko muszę przejść przez ulicę i tam e, jest Kasi salon, a obok jest moja ulubiona poczta, więc też mam właśnie e, kilka przesyłek spakowanych, które robiłam rano, dlatego w zasadzie się do Was nie odzywałam. W ogóle e, nadrabiałam vlogmasy z wczoraj, dzisiaj rano i patrzę, że już niektóre z Was e, dodałyście dzisiaj vlogmas. Dużo tego jest i nie wiem, czy, czy ja się wyrobię, wiecie, tak codziennie, bo mam swoje rzeczy do zrobienia. E, ale dobra, już nie przedłużając, mam nadzieję, że teraz vlogmas będzie troszeczkę krótszy.
Pokażę Wam później, jak włosy wyglądają. Nie wiem, czy w samochodzie, czy jak już dojadę do domu. Zobaczymy. Nie nagrałam też z Primarka tych haulu. Nie miałam w ogóle po prostu czasu wczoraj. Z Natalką się zajęłyśmy czymś innym, więc może dzisiaj nagram to, ale dodam to już w następnym vlogu, bo naprawdę długie mi wychodzą, nie wiem czemu. Miało być tak dziesięć piętnaście minut maksimum, a wychodzi, że nawet jest ponad dwadzieścia minut, tak więc nie, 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 tak nie będzie. Mają być krótkie, zwięzłe i świąteczne.
Klient idzie.
Ja już jestem po, włosy zrobione, a tu jest Kasia.
Hej!
Pozdrawiamy Maryś, Marysię z tej strony.
Tak, kanał jeden plus trzy, rodzinka.
E, mam nadzieję, że tak, rodzinka jeden plus trzy. Moje włosy gotowe i ja lecę teraz do, na pocztę. Wszystko załatwione. Lecę teraz z poczty już do samochodu i, i do Lidla po pieczywo. Jakie ładne stroiki są, śliczne. Ciekawe, ile one kosztują. Jest jakaś cena? Nie wiem. Ale piękne są i żywe. Prześliczne. Co tu mamy? O, tu jeszcze takie z laską cynamonową. Bardzo fajne. A tu mamy choineczki w donicach. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A to chyba te na górze. Nie wiem, ile to kosztują. Ja już jestem z powrotem. Wyciągnęłam właśnie zakupy i pobiegłam tylko po aparat, bo zostawiłam kamerę w torebce. Jestem. Tak się prezentują moje włosy. Są o wiele, wiele krótsze, fajnie, bo teraz po prostu mnie odżyją. Naprawdę jestem bardzo zadowolona. A także moje te pejsy zostały ucięte, e, wyrównane po prostu, tak. E, wyciągnęłam zakupy i chcę dla, dla Was tak to szybko pokazać, co kupiłam. Pojechałam po pieczywo, a tak naprawdę przyszłam z wielką siatą, ale to są takie rzeczy, e, no takie dodatkowe, tak więc e, wiem, że lubicie oglądać takie haule i to akurat z Lidla, tak więc zapraszam. Takie szybkie zakupy, mam tutaj mandarynki, e, nie pamiętam, ile one kosztowały, chyba dwa funty, jeśli się nie mylę. Nie wiem, ile ich tutaj jest. Kilogram? Gdzieś to powinno być napisane. Tak, jeden kilogram mandarynek. Tu wzięłam moje ulubione mleko w proszku, wzięłam jogurt natular-, naturalny i jakiś taki miodek wyciskany z akacji. Tylko dlatego, że ostatnio oglądałam, tak jak widzieliście, Rodzinkę M vlog i tam były takie placuszki jogurtowe, więc sobie zrobię. Malinki też były w promocji w ogóle i tak wzięłam, tak mi się chciało jakiegoś owoca. Moje ulubione serki, które zawsze sobie roztapiam na bułeczce. I wzięłam lampki, pięćdziesiąt lampek i one są na baterię, bo była w promocji. Gdzie tu moja metka pomarańczowa? trzydzieści procent, prawie z czterech funtów na dwa siedemdziesiąt dziewięć. Jabłka, takie czerwone, czerwone takie, no, jak one się nazywają?
Braeburn apples. Tu wzięłam chlebek, po raz pierwszy go wzięłam. Nie wiem, czy tutaj widać. On jest taki bardzo świeżutki i jest z pestkami. Tak więc e, spróbujemy go. Mam nadzieję, że będzie nam smakować. Bułeczki, moje ulubione. Dwie bagietki. E, ciasteczka. E, te nam bardzo szybko schodzą. Tam ich dosłownie jest chyba sześć, nie sześć, dziewięć ciasteczek chyba tam jest. Ziemniaczki młode, mąkę właśnie do tych placuszków. I tu wzięłam jeszcze chleb tostowy na, na kanapki do szkoły. No i takie szybkie moje zakupy. Kolejnym zadaniem u Anity na kanale Kącik Anity jest to, aby wspomóc jakąś, jakieś cele charytatywne dla zwierząt. I z Natalką znalazłyśmy właśnie um, bardzo fajną na Facebooku również. Niestety nie wzięłam telefonu ze sobą, ale znalazłyśmy e, taką fundację tutaj angielską, w którą na pewno wspomożemy. I jeżeli wy możecie to zrobić, to byłoby bardzo, bardzo fajnie i miło, e, szczególnie teraz przed świętami, e, żeby właśnie tak wspomóc w czasie tego adwentu. Naprawdę super zadanie, Anita. Mam nadzieję, że kolejny dzień i będzie kolejna niespodzianka. Zmoknięte przyszłyśmy właśnie do domu i musimy wam koniecznie coś pokazać. Czekajcie, zapalę światło. Gdzie jest nasz elf? Tutaj. To są drzwi do łazienki i sobie tutaj wisi. I to chyba właśnie przez Natalkę, ponieważ ona go nosiła wczoraj, codziennie, nie wiem, przez kilka razy go przenosiłaś, prawda?
No, tak.
Przyznaj się, przyznaj się. A nie powinno się dotykać, nie?
Ale trzeba.
Ale chciałam, tak? No to teraz masz go. Rusza się. E, byłyśmy jeszcze w polskim sklepie, pokażę wam szybko, co kupiłyśmy. Kupiłam flipsy czekoladowe, Natalka mnie namówiła w ostatniej chwili. Dawno nie jadłam takiej sałatki, zachciało mi się ze śledziem. Tak więc spróbuję, mam nadzieję, że jest dobra. Bierzesz witaminę? Brałaś już z rana chyba, brałaś.
No. Myślałam.
Wzięłam krokiety z pieczarkami i z serem, ser Gouda. A już brałyśmy wcześniej z tej samej firmy u Jędrusia, bardzo smaczne są. Eee, patrzyłam na datę. No i moje ulubione, to co właśnie pojechałam, pasta z łososia. Wzięłam trzy. Trzy, takie same. I jeszcze wzięłam tak sobie Müllermilch z pistacją. Więc ja będę miała na deser. W smaku pistacjowo-kokosowym. Mam nadzieję, że jest dobre. I będę piła sobie na deserek. A teraz zjemy w zasadzie to, co, co my będziemy jeść. Aha, mamy kary warzywne. Więc e, zaraz chyba sobie odgrzejemy. Chyba że nagramy teraz kalendarze.
Kalendarze.
Ja tak na mnie się patrzyły. Nagramy teraz?
Tak.
Chyba tak, dobra.
Bo jestem gotowa.
Jesteś gotowa? Dobra, to musimy tutaj światło zapalić. Bo jest dosyć ciemno, no zobaczcie, pada deszcz, caluśki dzień. Ja pokazywałam wam na Instagramie. Nie wiem, czy teraz to będzie widać, ale pada, pada. O, bardzo dobrze, trzeba włączyć światełko. Trochę wcześniej, jest dopiero dwadzieścia po trzeciej, a jest tak ciemno. Tu już Natalka wszystko przygotowuje, więc ja was stawiam tu, w naszym miejscu.
I będziemy otwierać. Ale potrzebujemy chyba nożyczki, Natuś, wiesz? Żeby to jakoś e, otworzyć, bo nie wiadomo, co tam na Marysia nam dała, tak więc... Dobra, będziemy otwierać.
Tym? W tym?
Tak, możesz być w tym, no. Chyba nie jest switerek, musisz zdjąć, bo tam masz e, logo szkoły.
No. Myślałam tak.
Więc zdejmij. Okej, dobra, tak. Rzuć tutaj, dlaczego nie? O, pięknie choineczka. Yy, od czego zaczynamy?
M mojego.
Od twojego, dobra. Ja się tutaj do was odwrócę, bo zauważyłam ostatnio, że... Wiesz, to musisz tak w tą stronę, w kamerkę. Bo tak ostatnio tak siedziałyśmy do siebie i wam w zasadzie nie pokazywałyśmy, co mamy, a to jest właśnie najważniejsze.
Okej. Numer, numer cztery dzisiaj.
Numer cztery.
O, cztery!
O, tak, tak szybko. Okej, numer cztery.
Okej. Okay.
Co to?
Czekolady?
Czekolada? Pokaż. Ja wiecie, że co? Ja już sama nie pamiętam, co to jest. Nie mam pojęcia, co to. Więc będzie i dla mnie niespodzianka.
Albo zobacz.
Proszę. Dasz radę.
No muszę.
Musisz?
No.
Tylko to są dla praworęcznych. Nie wiem, czy ci się uda.
O tak.
Wystarczy i możesz sobie podrzeć to. A ja...
Tak?
Może po czekoladkę sięgnę.
Co to?
Co to, co to? Takie słodkie patyczki.
A.
Yy, z czekoladą Oreo chyba, tak?
Oreo, no.
Twoje ulubione. Numer cztery mówisz. No to szukamy. Tu jest czwóreczka.
Jaki kolor?
Jaki myślisz?
Eee, czerwony.
Czerwony? Ja myślę, że będzie niebieski, jasne. Zaraz zobaczymy. Czerwone! Brawo! Czerwona czekoladka dzisiaj.
To mojego.
Maltesers. W ogóle byłam dzisiaj u fryzjera, tak jak widzieliście, i prawie nic teraz nie widać przez ten deszcz, bo trochę zmokłam.
Eee,
No i tak jak mówiłam, mi się puszą bardzo włosy. Bardzo, bardzo. Numer cztery.
cztery. Aha, mam.
Na samym dole. Duży jakiś. Jedna czekoladka?
Białe! I no.
Fajnie. Tutaj odłożę na stoliczek. Kolejny Ted Baker.
A, zaraz zapadnie.
To nic.
E, dobra, proszę.
Numer cztery.
Bo.
Zobaczmy, gdzie on może być.
Uuu.
Widzicie wszystkie tutaj okienka. Natalka, znajdź mi.
Cztery.
Jestem ciekawa, co tam może być dzisiaj.
Six.
Tu chyba.
No.
Zapakowane w papierku.
No.
Czekaj, co tam było pod spodem? A, to tam kółeczko. Oh my gosh!
Wow! Body spray!
I wiecie co? Ja uwielbiam ten zapach. Jest taki szary i jeszcze taki jasno-różowy, zobaczcie. A on się nazywa um, Body Bliss? Floral Bliss.
Zaraz idę na mój kalendarz.
Jezu, jaki jest piękny zapach. Wiecie, ile to jest minut pięćdziesiąt? Ale przepiękny zapach. Ja jestem zakochana w tym zapachu.
O, wow.
Jest super, naprawdę. Wow. Jestem pod e, naprawdę dużym wrażeniem tego kalendarza. I mam nadzieję, że w następnym roku też kupię taki albo nie wiem. No myślę, że coś innego wymyślą, nie? W następnym roku.
Okay, mam cztery tu.
Cztery.
E, co tu myślisz będzie?
Ja myślę, że będzie jakaś zawieszka do bransoletki. Myślę, że będzie ten indyk. No ale nie pokazuj to, co będzie z tyłu.
Sorki.
<laughs> Wszyscy będą wiedzieć. A ty w ogóle miałaś nie patrzeć tam.
Och.
Pomóc ci?
E, nie, ej, myślę mam.
Nie, coś innego.
O!
Muszę obciąć tam.
Proszę. Proszę.
To będzie też do breloczka chyba. To jest napisane... Rachel is watching?
Rachel.
Coś takiego.
It's Rachel be watching. It's Rachel be watching.
Rachel be watching.
It. Nie. It's Rachel be watching.
No, it's Rachel be watching. No i teraz najważniejszy kalendarz. Tutaj chyba... A ja gdzieś widziałam czwóreczkę. O, jest czwóreczka od razu tutaj. Więc zaraz zobaczymy, co mi tutaj Marysia wymyśliła. Czwóreczka, czwóreczka.
Mogę ja?
Pewnie.
Dzięki.
Czekaj, czekaj, co to? Coś plastikowego tam jest.
Peruki.
Nie, to mniejsze jest. Ale w środku coś miękkiego. No, to teraz już się nie mogę doczekać.
I.
Daj, ja spróbuję. Ja zobacz, spróbuję tak. Hops. Bez nożyczek.
<laughs>
Daj nożyczki. Mogę? Tak. Wiesz, bo ty nie możesz tutaj otworzyć tą ręką. To praworęczny.
No.
Czyżby? Chyba delicje. Albo jeżyki.
Powiedziałam.
Coś słodkiego musi być.
O.
Zrób dzisiaj coś, czego innym się nie chce.
O.
Jutro będziesz mieć to, czego oni pragną. Autor nieznany. To jest tak prawdziwe. No i w końcu cytat wrócił. Nie wiem, co to się stało wczoraj. Szampańskie, pomarańczowe. Będziemy mieć na deser, ale to już chyba jutro zjemy, bo już tych deserów dzisiaj będzie, a będzie. Dziękuję Ci, Marysiu, przepięknie, naprawdę. Wszystkie kalendarze są super. Ja jestem nadal pod wrażeniem tego Stedbakera. Świetny kalendarz i pudełeczko na sto procent wykorzystamy w następnym roku. Ja Tobie chyba tam zrobię prezenty albo yy, w zasadzie Ty będziesz mogła mi zrobić tutaj w następnym roku, bo Natalka bardzo chciała zrobić mi kalendarz w tym roku, ale jakoś tam nie wyszło i tak. No i Natalka właśnie przypomniała, że przyszła dzisiaj karteczka od y, mojej Wicki, od Urszuli. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Y, kartka jest przepiękna i wiem, że się martwiłaś, czy kartka doszła, czy nie. W końcu jest, przyszła dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo, bardzo pięknie. Ja już z takim pięknym widokiem tutaj mojej choinki będę się z Wami żegnała. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Vlogmas numer cztery i do zobaczenia jutro o godzinie piątej. Pa, pa, Nati!
Pa. Pa.